Mamo, wiem, że mam szlaban, ale może mógłbym jednak godzinkę pograć na konsoli?
Nie, synku. Nie możesz pograć godzinki.
Tak myślałem, ale i tak chciałem zapytać.
Nie możesz pograć godzinki, ale możesz grać ile tylko chcesz. Przez całe święta. Nawet w Wigilię.
No Paulina, no. Tabuny kurzy się stadami walają po dywanie, biurko uwalone jak w TVN-ie, ciuchy same z szafy wyłażą. O Sajgonie na łóżku to już nawet nie wspomnę.
Rozumiem, że mam posprzątać.
Nie, ja posprzątam. Tak, chciałem tylko sprawdzić, czy o czymś nie zapomniałem.
Ach, jakie pyszności mamy dzisiaj na stole. Barszczyk z uszkami, pierogi z kapustą i z grzybami, oczywiście karp smażony i w galarecie, no i krokiety. A dla naszego mięsożercy to co lubi najbardziej. No kochanie, przecież nie możesz głodować w Wigilię. Myślę, że Pan Jezus się nie obrazi.
Paula, a co ty robisz?
No, ubieram się, przecież chyba wychodzimy, nie? Mieliśmy jechać do cioci Krystyny.
No to, ale córa, przecież my wiemy, że tam nie lubisz jeździć. Daj spokój, zostań. Powiemy, że jesteś przeziębiona, zaproś sobie koleżanki, wyluzujesz się, przywieziemy ci makowca. Sałatkę musimy jeszcze dla Krysi zabrać.
Dobra.
Przemuś, powiedz mi.
Nie, babciu, nie mam dziewczyny, nie jestem też gejem, w moim życiu nie ma teraz nikogo wyjątkowego po prostu, okej?
Chciałam zapytać tylko, czy oglądałeś już Wiedźmina. A dziewczyna, jak się znajdzie, to będzie, jak nie dzisiaj, to jutro. Mnie naprawdę nic do tego, wnusiu. Ja bym chciała, żebyś ty był szczęśliwy.
Co? Ciekawa jesteś, co jest w środku? Wiesz, jak chcesz, to możesz otworzyć swoje prezenty już dzisiaj. Właściwie na co mamy czekać?
Serio?
Mhm. Zacznij od tego dużego. Na pewno ci się spodoba.
A skoro mowa o karpiach, to oglądaliście wczorajsze wystąpienie premiera? <laughs> Nie no, żartowałem. Żadnej polityki przy stole wigilijnym, moi drodzy. Ale ostatnio czytałem książkę o podróżach. Wspaniała rzecz. <laughs>
Tato, no dawaj! Nie chcę się spóźnić na pasterkę.
Podaj tamtą butelkę. No i tę też. No, jak brać, to wszystko. No. Ale będzie. Ale będzie. Która, trzymaj, pomożesz mi. Trzeba dbać o ekologię. Jak będziemy szli, to oddamy do automatu segregującego. I planeta będzie zdrowsza. Jeszcze zapomniałem.
A już możemy. No, już, myk, myk.
Synku, pomóż mi ze śmieciami, a później...
Śmieci. A, dobra, już idę.
Nie, nie, nie. Widzę, że grasz supportem na bocie z Tryndamerem. Ja wiem, tego się nie da zapauzować. Graj sobie, a pomożesz mi w wolnej chwili. Tylko nie widuj ich za dużo.
Moi drodzy, czas na opłatek. Ale myślę, że i tak życzymy sobie tego, co zawsze, także szkoda czasu. Chodźmy odpakować prezenty.
Chodźmy, chodźmy.
Dzięki za obejrzenie naszego odcinka do końca. Mamy nadzieję, że wam się podobał. I mam też nadzieję, że spodobają wam się życzenia, które złoży wam Paulina w naszym wspólnym imieniu.
Życzymy Wam zdrowych, rodzinnych świąt pełnych ciepła, miłości. Przeżyjcie te święta ze swoimi najbliższymi. A, i jeszcze super prezentów.
Tak, życzymy my i życzy cała ekipa Waksów.
Tak!
Au! Pa, pa!